Szczęść Boże! Tutaj kanał Tota Tua Maryjo. Moi drodzy, dzisiejsza refleksja będzie dotyczyła naszego ubioru, naszej skromności, czyli tego, jak powinniśmy wyglądać podczas niedzielnej mszy świętej. Dwa tygodnie temu byłam podczas niedzielnej Eucharystii świadkiem tego, jak to dwoje młodych ludzi, dziewczyna i chłopak, przyszli na spotkanie z Bogiem w stroju niemal plażowym i w takim stroju podeszli po Pana Jezusa, aby Go przyjąć do serca. Jak żyję, jeszcze nie widziałam takiego ubioru wśród wiernych w kościele. I byłam w szoku, bo to było jawne szyderstwo. To, jak wyglądamy w czasie Eucharystii, świadczy o naszej czci wobec tego sakramentu lub o braku tej czci. Drogi bracie i siostro, ubiór w kościele musi być godny i skromny, bo dom Boży to nie jest plaża. A na ołtarzu dzieje się prawdziwy cud, ponieważ sam Bóg wstępuje na ołtarz i biały kawałek chleba na naszych oczach staje się prawdziwym Jezusem, naszym Zbawicielem. Dlatego do kościoła nie wolno kobietom nosić krótkich sukienek i spódniczek, bluzek z dekoltem, leginsów, krótkich spodenek, bluzek bez rękawów, czyli tak zwanych bluzek na naramkach i japonek na stopach. Mężczyźni natomiast nie powinni wchodzić do domu Bożego w krótkich spodenkach i bluzkach na naramkach. Mamy podobać się przecież Bogu, a nie ludziom. Do kościoła możemy ubierać się elegancko, ale skromnie. Na przykład latem kobiety mogą założyć sukienkę do kolan, bluzkę z krótkim rękawem i do tego spódnicę do kolan. Jeśli na, na przykład mamy y, ubraną sukienkę na naramkach, możemy zakryć ramiona jakimś y, szalikiem cienkim, apaszką, żeby te ramiona były przykryte, żebyśmy wyglądały skromnie, ponieważ na tym polega nasze kobiece piękno. Skromność dodaje kobiecie uroku i wdzięku.
Eucharystia jest spotkaniem z Bogiem, a nie wybiegiem dla modelek i modeli. Bądźmy przykładem dla innych, jak należy przeżywać mszę świętą. I moi drodzy, o tej skromności nie zapomnijmy też po wyjściu z kościoła, bo jesteśmy katolikami nie tylko w czasie mszy świętej, ale także kiedy z tego kościoła już wyjdziemy, idziemy do naszych środowisk, w których żyjemy, do naszych domów, do miejsc pracy. Tam także dajemy świadectwo naszej wiary. A zasada im więcej pokażę, tym jestem piękniejsza, tym jestem bardziej przystojny, nie ma tak naprawdę żadnej racji, bo to tylko ten świat nam tak to przedstawia. A my nie idźmy za duchem tego świata. Niech wzorem skromności będzie dla kobiet Maryja, a dla mężczyzny święty Józef. Bracie i siostro, czyli podsumowując, ubranie do kościoła, nasz strój, musi być bardziej godny niż wygodny. Amen, alleluja. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z Panem Bogiem.